Takim widokiem zaczynamy naszego vloga. Zobaczcie, tutaj mamy znak, że nie można otwartego ognia i to prawdopodobnie znaczy też, że nie można robić grilla. A przyjechaliśmy dzisiaj na plażę na grilla. Wczoraj u znajomej zobaczyłam na relacji na Facebooku, że robiła grilla na plaży i sobie znaleźliśmy plażę. Generalnie ja czytałam, że można w Hadze i w Zandvoort, ale Gigi mówi, że to nie ma sensu, bo tam jest bardzo dużo ludzi, więc znajdźmy jakieś bardziej miejsce takie odosobnione. Więc znaleźliśmy i wchodzimy na plażę, a tutaj, że nie można rozpalać w ogóle ognia. Także nie wiem, co będziemy robić. Teraz też do Hagi mamy daleko, bo mamy jakieś 80 kilometrów, bo trzeba jechać naokoło, bo tutaj, wiecie, jest mnóstwo takich małych wysepek i po prostu trzeba jechać naokoło. Także jesteśmy bardzo zawiedzieni. Nie wiemy, gdzie mamy zrobić teraz grilla. Teoretycznie moglibyśmy zrobić u nas, w sensie mamy ten taki ogród wspólny razem z sąsiadami, ale mi się nie podoba ten pomysł, bo jeśli będą mieli jakiś problem, to później będą się na nas dziwnie patrzeć, a ja nie mam na to ochoty. Enzo się już bawi z babcią. Enzo jest na największej piaskownicy, jaką widział. Zobaczcie, w ogóle jaka szeroka jest ta plaża. Nie kumam, czemu nie można tutaj zrobić grilla, a tam można. Ten sam piach prawdopodobnie. No ale cóż. Nie wiem, idziemy usiąść na chwilę, oni sobie wypiją po piwku i pomyślimy, co robimy dalej, bo no niestety nie będziemy tutaj siedzieć, jeśli nie możemy zrobić grilla, bo też mamy mięso w lodówce, które no, może nam się popsuć w pewnym momencie, także <sighs> zaczynamy trochę zawiedzieni tego vloga, ale mam nadzieję, że już reszta pójdzie dość gładko. Idziemy, idziemy. Gigi jak prawdziwy tata podróżnik. Ciuchy na przebranie.
Aż go zanosi.
Zmiana miejsca. Jedziemy jednak na takie zatoczki, to jest delta wodna generalnie. Jedziemy tam, bo tam rok temu jak byliśmy, to ludzie normalnie robili grilla, więc nie powinno być z tym problemu. Jesteśmy głodni, więc już nas nie obchodzi jakieś morze i generalnie fajnie jest nad morzem w Holandii, poza tym, że jest straszny wiatr i nie jest aż tak przyjemnie jak na przykład w Polsce albo nie wiem, w Hiszpanii. To jest jednak nadal Holandia, więc to może tutaj nie jest takie fajne. Gigi za każdym razem jest zawiedziony, mówi, że albo mu jest zimno, albo jest wietrznie, albo coś tam. Powiem wam, że tutaj mają tak szeroką tą plażę, że ja idąc z Enzo na rękach od brzegu do tego, aby wyjść z plaży, To musiałam się zatrzymać kilka razy, bo po prostu nie dawałam rady, a Enzo sam nie chciał iść, bo po prostu było ciężko, jeszcze było pod górkę. Także naprawdę się zmęczyłam przez ten kawałek, trochę metrów to było. Teraz jedziemy do Bruinis i tam zrobimy sobie grilla. Mamy sałatkę przygotowaną, tylko musimy mięsko usmażyć tak naprawdę. Oby nam poszło tam już wszystko gładko. Oby nagle się nie pojawił tam znak, że nie można też robić grilla, bo wtedy będę zawiedziona i to bardzo. Hej, rybaku! Dojechaliśmy na miejsce, gdzie w końcu możemy zrobić grilla. Tam ludzie robią grilla. Jeszcze tam, o, tutaj nawet widać tego grilla. Tam za drzewami też są ludzie, którzy robią grilla. Także tutaj na pewno można go robić. Tylko pamiętam, że nawet chyba vloga mamy z tego dnia, jak byliśmy tutaj rok temu, to było tak gorąco, że po prostu przyjechali ci od wręczania mandatów i nie dawali mandatów, ale kazali ludziom pogasić grille, bo po prostu nie padało chyba od miesiąca wtedy. I wszystko było ususzone, dlatego nie można było po prostu tego robić. Gigi już się zabiera za grilla, wszyscy jesteśmy tacy głodni. Rano jedliśmy naleśniki, to tak naprawdę na tyle, bo później pojechaliśmy na to morze, mieliśmy tam już robić grilla, ale myślę, że 3 godziny już spokojnie zleciały od momentu, kiedy powinniśmy normalnie zjeść, do momentu, kiedy będziemy jeść naprawdę. Także jest to duża różnica czasowa. Enzo się dopiero obudził, ale powiem Wam, że <laughs> ma dobry humorek i chce się bawić. Dobrze, że babcia ma dużo energii, to się z nim bawi. <laughs> No, jest bardzo silny wiatr, także nie wiem, jak nam to wyjdzie, ale musi, bo jesteśmy głodni i nie ma innej opcji w ogóle.
Your puppy is here.
Gigi dał Mewie za dużo jedzenia i tak to się dla niego skończyło. <laughs> Enjoy! Teleportacja kilka dni później. Babcia już pojechała. Gigi robi lemoniadę. Ja miałam straszną ochotę na mojito w tym tygodniu, ale Gigi robi taką lemoniadę mojitową, można powiedzieć, czy coś w tym stylu. W sensie robi lemoniadę z miętą i to jest przepyszne, z miodem i generalnie robiliśmy ze Sprite'em, ale dzisiaj chcemy zrobić z wodą, bo my Sprite'a nie lubimy i raczej staramy się nie pić takich rzeczy. Enzo sobie wcina cytrynkę i ma cytrynowy uśmiech. Tu mi już pika. Generalnie teraz gotuję. W ostatnim czasie zamawiamy sobie z HelloFresh takie dania. Tutaj możecie sobie zobaczyć różne przepisy. Tu jest tofu. Dla mnie to akurat było średnie. Tutaj jest takie mięso mielone z fryteczkami, z fasolką szparagową. Tutaj jakieś mięsko. O, to było pyszne. Tak, to było pyszne. To też było bardzo dobre. Tu jest łosoś.
To też było bardzo dobre. Naprawdę fajne przepisy mają i oni przywożą wszystko w idealnej ilości, żeby ugotować dla 2, 3, 4, 5, 6 osób. W tym tygodniu mamy dla 4 osób, ze względu na to, że moja mama była i też Enzo trochę z nami jadł. Ale normalnie bierzemy dla 3 osób, bo 2 osoby to jednak dla nas trochę za mało. My potrzebujemy trochę więcej jedzenia. Jemy dość dużo, jak jemy obiad, dlatego.
I give to him a lime.
Nie. O, full one.
Yeah.
Tata dał ci całą cytrynkę? Dobra? Nie chcesz? Daj tacie. <laughs> No,
He tried to eat, you see?
<laughs> także ostatnio sobie właśnie takie gotujemy. I już mamy trochę tych przepisów, nazbierało nam się, bo to jest dopiero chyba część. Jeszcze tutaj mamy dość dużo. Już chyba, nie wiem, z miesiąc, ponad miesiąc może nawet tak sobie gotujemy. I powiem Wam, że to, co mi się podoba w tym...
Hey.
O, mamy meltdown. Kuta, tati, daj cytrynę.
You are sure you want?
Daj mu. <laughs> No, także to, co nam się podoba w tym najbardziej, to to, że jemy naprawdę zróżnicowanie. Są dosłownie wszystkie kuchnie świata, jest libańska i co tydzień jest tam około 40 przepisów do wyboru. W każdym tygodniu jest co innego, wiadomo, po kilku tygodniach się powtarzają. Co jest, maluszku? Chcesz łyżkę? Trzymaj łyżkę. Nie? Na pewno? Na pewno? A. No, i jemy zróżnicowanie i też fajne jest to, że nie musimy myśleć o tym, co zjemy, tylko mamy już propozycję przepisów i co do tego jest jeszcze fajne, to to, że nam to przywożą. Enzo, nie wolno stukać w indukcję. Czyli nie musimy po prostu jechać po te zakupy i zbierać wszystkiego sami w sklepie, tylko nam to przywożą w poniedziałek po południu. Teraz to zmienię na rano, ze względu na to, że w poniedziałek mam ostatni dzień pracy i później już 3 miesiące wolnego aż do porodu i po porodzie też 3 miesiące. Także naprawdę się z tego powodu cieszę. Na pewno dopiero w nowym roku pójdę do pracy.
Da, da, da.
Jeszcze nie wiem, czy na cały etat, czy nie. To się zobaczy, to wyjdzie w praniu. Dzisiaj wróciliśmy właśnie z kontroli w szpitalu. Miałam badaną glukozę. W poniedziałek będą wyniki i będą do mnie dzwonić, jeśli coś będzie nie tak. Ale generalnie po wypiciu tej glukozy, wbrew temu, co wszyscy mówili i ostrzegali, ja czułam się bardzo dobrze. Miałam tylko chwilę taki moment, że mi było niedobrze, ale to było naprawdę minimalne. Czasami w ciągu dnia mam gorsze odczucia niż po tej glukozie. Glukoza sama w sobie też nie była najgorsza do wypicia. Było naprawdę spoko, tylko jedyne, czego nienawidzę, to pobierania krwi. Więc to pobieranie krwi było dla mnie najgorsze. Bo też pani mi się wbiła w jakąś mniejszą żyłę, nie w tą główną, tylko w jakąś obok i naprawdę bolało, jak pobierała tą krew. Dobra, zabieram się za gotowanie, bo mi makaron <laughs> leży w gorącej wodzie, żeby się zaraz nie rozgotował. I zaraz do Was wracam.
Imediat.
Gorące? Osesek? Osesek?
If Enzo eat.
Tak się prezentuje jedzonko. Powiem Wam, że nie wygląda na najpyszniejsze, chociaż wygląda dobrze, ale wydaje mi się, że smak jest dobry, bo już trochę, przyznaję się, spróbowałam z patelni i Enzo też smakuje, a mu nie wszystko smakuje. Także Gigi już tutaj nam nalał piękną lemoniadkę z miętą.
Let's see how it is.
Smacznego! Pojedliśmy, było naprawdę przepyszne. Chciałam Wam pokazać, jak Enzo sobie znowu uszczerbił zęba, ponieważ tam gdzieś szedł przy tym parapecie, rowerek stał obok, on się chciał oprzeć o ten rowerek, rowerek pojechał, a Enzo przywalił ząbkiem. Tylko że on nie chce teraz pokazać ząbków. Tak jak mówiłam od 2 dni, chyba 2 dni temu się to stało. Do niego cały czas uśmiechnij się, uśmiechnij się, to się cały czas uśmiechał i to takim swoim uśmieszkiem, że pokazywał wszystkie zęby, a teraz siedzi obrażony i nie chce nic zrobić, o co go proszę, także średni moment sobie na to wybrałam. W ogóle dzisiaj planujemy sobie włączyć czarne lustro, bo jak moja mama tu była, to nie chcieliśmy, wiecie, odpalać czegoś, czego by nie lubiła, więc dzisiaj sobie zrobimy seans. Wyszedł nowy sezon, my oglądaliśmy wszystkie poprzednie i uwielbiam w tym serialu to, że każdy odcinek jest o czymś innym, więc nie da się tak wkręcić na sezony, bo my już jednak mając rodzinę nie mamy czasu, żeby się tak wkręcać w wiele sezonów. I fajne jest to, że naprawdę ciężko jest przewidzieć, co się stanie. Tutaj jeszcze polecajka taka malutka z mojej strony. To są kosmetyki. Generalnie to jest seria Baby i Kids, a szampon i odżywka to jest Kids, czyli już dla większych dzieci, takich jak ten mały gnomik. To tak pięknie pachnie. Generalnie to jest niby relaksująca pianka do kąpieli, ale sprawdzałam składy i z tego Baby and Kids to praktycznie wszystko ma taki sam skład, w sensie szampon, żel do mycia i właśnie to. A to jest większe i wychodzi taniej, chociaż można jeszcze sobie kupić takie wielkie butelki żelu pod prysznic i je sobie dopełniać i to wtedy pewnie wychodzi tak samo jak to, ale ja kupowałam w drogerii, bo nie było po prostu tego, co zawsze kupuję. I nie wiem, jak z dostępnością w Polsce z tym. Tak samo z tym, to jest szampon i odżywka 2 w jednym, ale powiem Wam, że wczoraj użyłam pierwszy raz i Enzo włosy już się świecą. Są naprawdę w dużo lepszej kondycji, bo mu już się zaczęły robić takie bardzo dziecięce te włosy. Nie są już takie babykowe, tylko dziecięce, więc potrzebują już takich, wiecie, innych kosmetyków, żeby jakoś ładnie wyglądały. I jestem naprawdę zadowolona. Pachną te kosmetyki nieziemsko. Te właśnie pianka do kąpieli, ona pachnie taką bawełną, ale to jest tak przepiękny zapach, uwierzcie mi. Jak Enzo był malutki, Praktycznie od początku używaliśmy właśnie tego. Na początku używaliśmy Zwitsala, który jest tutaj bardzo popularny, ale to nie jest najlepszy płyn. My po prostu dostaliśmy, dlatego używaliśmy, ale wydaje mi się, że nawet nie zużyliśmy do końca. I później dostaliśmy jeszcze Nivea, ale tego na pewno nie zużyliśmy do końca, bo po prostu, nie wiem, wydawało mi się, że nie fajnie robi na jego skórę. I właśnie później zaczęłam używać Corine de Farme. To jest francuska marka, z tego co kojarzę, i właśnie u nas jest w drogerii. Jest to chyba też 98% naturalne i pięknie pachnie i jest mega taniutkie, bo chyba 5 euro za 500 ml w porównaniu do tego to jest za 200 ml 8 euro, tak mi się wydaje, więc no wychodzi dużo drożej, ale dla zapachu warto. Ja kupiłam tylko ze względu na to, że nie było tego poprzedniego, ale wydaje mi się, że przy tym zostanę, bo ten szampon i odżywka są naprawdę super. Polecam Wam, jeśli macie gdzieś dostęp. Patrzyłam teraz na Allegro i jest dostępne, ale są niektóre ceny kosmiczne po prostu, więc tak bardziej mówię, jeśli mieszkacie gdzieś za granicą i macie do tego dostęp, to polecam Wam, bo jest naprawdę super. I nie tylko, że zapach, ale też naprawdę super działa. I jeszcze jedna rzecz się ostatnio wydarzyła, także zbiłam granit. Wychodziłam do pracy, śpieszyłam się i mi po prostu hulajnoga spadła na granit i granit się stłukł. Ale już nam kupiłam taką masę naprawczą. Ona jest chyba z, o ile się orientuję, jest z epoksy? Nie wiem, jak to się po polsku nazywa. W sensie, jak to się wymawia. Wiem, że to jest masa epoksydowa chyba. O, coś w tym stylu. Także zobaczymy, czy zadziała. Powinno. Niby na kamienie działa. Bo generalnie jest trochę widoczne. Nie jest najgorzej, bo tutaj są też takie białe plamki na tym granicie, ale no powiem Wam, że się trochę zestresowałam, jak to się stało. Bo no nie fajnie jest zbić granit jeszcze w nie swoim mieszkaniu domu. Dobrze, moi drodzy, jestem generalnie zmęczona przez to, że dzisiaj nie wypiłam za dużo, bo przed za bardzo nie chciałam pić. W trakcie nie mogłam, a po dopiero jak dojechaliśmy do domu, to Gigi, zanim zrobił tą lemoniadę, no to dużo czasu zleciało. Okazało się, że mam delikatnie niskie ciśnienie. Ja powiedziałam pani, że wydawało mi się, że mam za wysokie, bo czasami po prostu czuję, jak mi serce tak mocno bije, a ona mówi, że rzeczywiście może tak być, że jak mam niskie ciśnienie, to serce bije mocniej, żeby jakby zrekompensować to, że właśnie ciśnienie mam niskie i prawdopodobnie jest to od tego, że za mało piję, także teraz będę w domu, będę pić więcej, będę mogła się bardziej na tym skupić, bo po prostu nie będzie tyle rozpraszających czynników. Także bardzo się z tego powodu cieszę, to znaczy, że pewnie poczuję się lepiej, bo ostatnio naprawdę takie zmęczenie mnie dopadło i to też w sumie się łączy z tymi upałami, więc w sensie nakrywa się w czasie, także rzeczywiście to może być powód. Ale dlatego, że teraz już jestem zmęczona, no to będę się z Wami żegnać. Mam nadzieję, że taki vlog, taki trochę przeciągnięty Wam się podobał. Koniecznie zostawiajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnych filmikach. Pa, pa!